Witajcie! Dzisiaj będę Wam opowiadała o dniu pierwszym programu C dziewięć, czyli o tym, jak było wczoraj, ale chciałabym zacząć od tego, jak się czuję w tym momencie, bo y, psychicznie czuję się teraz y, sfrustrowana i zirytowana. <clears throat> Boli mnie gardło z obu stron, mam przetłuszczoną skórę i przetłuszczone włosy bardziej niż zwykle. I, no i właśnie to, ta, ta irytacja i frustracja. I to jest okej. <laughs> W sensie takim, że to nie jest mój pierwszy detoks, chociaż pierwszy właśnie z programem C dziewięć, więc wiem, że w ten sposób właśnie nasz organizm się oczyszcza. On oczyszcza się nie tylko poprzez skórę na przykład, czyli właśnie usuwając różnego rodzaju toksyny, właśnie w sposób taki pokazując, że, że, że skóra jest bardziej przetłuszczona wtedy, że, że włosy są bardziej przetłuszczone. Również właśnie poprzez gardło, że, że po prostu mnie bardziej boli. Zdarza się, jeżeli mam bardziej zanieczyszczony organizm, że mam takie skurcze mięśni jak przy grypie. I jak to odróżnić, czy to jest przeziębienie, grypa, a, a, czy, czy właśnie detoks, no to to, że wtedy jak gdyby głowa jest raczej um, no, czysta, można jasno myśleć. Nie, nie, nie czuję się takiego po prostu osłabienia dużego jak przy właśnie przeziębieniu czy grypie. No, ale organizm przecież oczyszcza się nie tylko w sposób fizyczny, ale również w sposób, no, po prostu oczyszczając nasze emocje. No i właśnie te emocje, które gdzieś tam zwykle zalegają, którym się nie przyglądamy albo z-, z-, zrzucamy je gdzieś tam na dalszy plan, no to właśnie przy detoksie również wychodzą. Stąd y, między innymi moja frustracja i irytacja, y, którym najczęściej na co dzień y, no jakby nie pozwalam zaistnieć w taki sposób, w jaki mm, no, mo-, mogłoby, jeżeli mi to po prostu przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu. No i jakby o to też chodzi w detoksie, prawda, żeby to był taki czas, żeby pozwolić organizmowi całemu właśnie zrobić porządne, wiosenne porządki. <clears throat> No i też właśnie to jest dobry czas, te, zwłaszcza te pierwsze dwa dni tutaj w programie C dziewięć, żeby po prostu trochę zwolnić, żeby jednak nie pędzić na wysokich obrotach, z tego względu, że właśnie takie sytuacje i, i, i takie nastroje też no, mogą czy będą nam towarzyszyć na początku. A po co w ogóle o tym mówię? Jakby po co od tego zaczynam? Bo no, z różnych po prostu y, materiałów na temat detoksów wiem, że wiele osób wtedy rezygnuje. Często po prostu jest tak, że wydaje im się, że skoro jedząc normalnie czują się w porządku, no a zaczynając po prostu właśnie jakiś program detoksu, czasami jakiś fasting, czyli no, na bazie, prawda, nie jedzenia, a picia wody, czy właśnie jakieś inne programy oczyszczające, no to myślą, że jeżeli wtedy coś im tam się dzieje i czują się gorzej, no to znaczy, że to nie działa. <laughs> A to właśnie dokładnie wtedy działa, bo normalnie, kiedy po prostu zajadamy, dostarczamy dużo różnych przetworzonej żywności, niezdrowej żywności, niezdrowych napojów organizmowi, to po prostu on nie ma czasu na to, żeby zrobić porządne wiosenne porządki. Tylko po prostu to jest trochę takie, wiecie, jak ugaszanie ognia. Trochę tu, trochę tam, trochę wszędzie, żeby tylko jakoś organizm funkcjonował. A dopiero kiedy właśnie przestaniemy dostarczać niezdrowe jedzenie czy picie i damy organizmowi trochę oddechu niejako, to on mówi: okej, to teraz jest czas na porządne <laughs> sprzątanie. No i też, no właśnie, jak już idąc tą analogią do sprzątania, to przypomnijcie sobie, jak wy robicie duże sprzątanie w domu, to przecież na początku, jak się wyciąga te wszystkie rzeczy z jakichś szaf, zakamarków, nie wiem, pawlaczy, no to tak naprawdę jest jeszcze większy bałagan niż był pół godziny temu, kiedy te rzeczy gdzieś tam były poupychane. I tutaj jest to samo. Najpierw trzeba po prostu wziąć i to wszystko jakby wyciągnąć na wierzch, to jest właśnie to wy- wyciąganie przez skórę, żeby później można to było oczyścić i już w środku było wszystko piękne i, i, i zdrowe. A propos jeszcze tego wyciągania przez skórę, to jeszcze jedna rzecz, która właśnie też u mnie powoduje irytację i frustrację, to właśnie były takie egzemy y, skórne. Znaczy ja mam tendencję do atopowego zapalenia skóry. No i właśnie bardzo to jest związane z tym, co ja jem i co ja piję. Więc jak coś jest takiego niezdrowego dla mnie, to mi to przez skórę właśnie bardzo wywala. W nocy mnie mocno swędziała skóra, więc na szczęście mam z firmy Forever właśnie tą galaretkę aloe vera. Posmarowałam i, i do rana już wszystko pięknie zniknęło, więc chociaż trochę <laughs> frustracji też minęło. No i jakby tym chciałam się przede wszystkim podzielić. A wracając do wczorajszego dnia, to też y, chciałabym codziennie Wam mówić o jakimś innym produkcie, y, który jest zawarty w tym całym paku. I przede wszystkim dzisiaj chciałabym zacząć tak naprawdę od wody. <laughs> Wody, dlatego że to jest program, w którym naprawdę mm, trzeba właśnie zwiększyć ilość płynów, co kiedyś dla mnie było dużym wyzwaniem. Ja piłam mało ogólnie, a, a, a wody to już prawie wcale. Raczej piłam herbatę, słabą, bo słabą, no ale, ale trudno mi było wypić wodę. Łatwiej to jest zrobić latem, tak jak teraz, bo jednak więcej się chce wypić um, jakichś czystych płynów, prawda? Więc wody też piję więcej, ale praktycznie więcej niż litr wody to ja wypić nie potrafiłam.
No i, i, i co mi też pomogło, to jest butelka, która nie jest dołączona do programu C dziewięć. Ja ją sobie dokupiłam z Forever osobno i ona mi pomaga właśnie bardzo w tym, żebym tę tą odpowiednią ilość płynów wypiła, dlatego że to jest duża butelka, ona ma siedemset mililitrów, czyli trzy takie butelki, trzy do czterech, jeżeli już pijemy więcej, zapewniają mi dzienną zapotrzebowanie właśnie na wodę. Gdybym to miała przeliczać na szklanki, to szczerze pewnie po czterech czy pięciu szklankach ja już bym się pogubiła w ogóle. Ile ja tego wypiłam, czy nie wypiłam, może już wystarczy, może coś tam. A tutaj jednak to mówię trzy razy napełnię, czy cztery razy napełnię i, i, i wiem, że, że jest wystarczająco na dzień, co mi się wczoraj udało, <laughs> więc był pierwszy sukces. <laughs> Ilość wody y, była taka, jaka, jaka potrzebna, więc też się już z tego bardzo cieszę. No ale sam dzień wczorajszy rozpoczęłam od tego, żeby się właśnie zmierzyć, zważyć, zapisać sobie wszystkie pomiary zarówno tutaj w książeczce, jak i w tej aplikacji Forever Fit. I po tym jak to zapisałam, zrobiłam sobie też zdjęcia przed, tak że będę mogła później zrobić zdjęcia po i, i, i w jakimś tam poście też to porównać. Następnie ja przeszłam do ćwiczeń. Dlatego, że ja jestem taką osobą, że najłatwiej mi jest coś y, wykonać z samego rana. Jeżeli się zobowiążę, jeżeli robię to z samego rana, to wtedy mam większe szanse na to, że, że osiągnę sukces i że to się danego dnia zadzieje. Jeżeli przegapię poranek, no to później już życie wchodzi gdzieś w paradę. Często właśnie przy dzieciach też dużo się po prostu dzieje. No i nie zawsze do wieczora udaje mi się zrobić to, co, co chciałabym. Tu chciałabym też jakby nadmienić, że ja już wcześniej ćwiczyłam, więc w tym programie ja nie zaczynam niejako od zera i od lekkich ćwiczeń, tak jak oni tutaj sugerują, tylko po prostu kontynuuję te ćwiczenia, które, które robię na co dzień i opowiem Wam ich, o nich w jakimś innym dniu. Potem zaczęłam właśnie od poranka i od tych wszystkich rzeczy, które są na dany dzień przeznaczone, jeżeli chodzi o suplementy i jedzenie. No i muszę powiedzieć, że z pół dnia tak zajęło mi, nim to jakoś sobie poukładałam. Dlatego, że zaczyna się od dwóch tabletek Forever Garcinia z wodą. Później trzeba odczekać co najmniej trzydzieści minut, nim się zacznie tam pić aloe vera albo właśnie zjeść jakieś jedzenie i wziąć tabletkę Forever Therm. Więc nim jak to wszystko jakby zrobiłam, to tak naprawdę trochę się przesunęło. Później byłam zajęta z dziećmi, więc ta przekąska w sensie Forever Fiber w ciągu dnia mnie się prawie że na południe przesunęła. No i wszystko inne przez to też się trochę przesunęło. Także to był taki trochę takie wyzwanie na dzień wczorajszy. No ale jakby do popołudnia udało mi się już to wszystko rozplanować i w efekcie praktycznie do godziny dwudziestej trzydzieści wypiłam już i zjadłam wszystko, co <laughs> było przeznaczone na dany dzień. No i a propos jedzenia, bo we wczorajszym wideo nie wspomniałam, że to nie jest tak, że my jakby nic nie jemy, tylko, tylko te tabletki, czy pijemy aloe vera żel. Z jedzenia, które jest tutaj dostępne, to są takie rzeczy jak zielone warzywa można jeść jakby w nieograniczonej ilości, bo są niskokaloryczne, no i są bardzo odżywcze. Więc ja na przykład wczoraj sobie zrobiłam brokuły i zielony groszek. Z jedzenia, które jest dwóch, można wziąć dwie porcje, to zjadłam kalafior, a dzień zaczęłam wczoraj z tą tabletką, znaczy kiedy brałam tą tabletkę Therm, to rano zjadłam jedną yy, brzoskwinię. I, i właśnie owoce są tutaj jako, i, przynajmniej przez te dwa, nie, nie, przez te wszystkie dni, to są tylko raz dziennie. Także, także tyle było, jeżeli chodzi o jedzenie, czyli rano brzoskwinia, a później na obiad sobie zrobiłam właśnie kalafior z brokułami i z zielonym groszkiem. To było moje jedzenie, no i plus do tego te suplementy przeznaczone, waniliowy shake, piłam ten żel aloe vera, no i plus właśnie dużo, dużo, dużo wody. No i w ten sposób udało mi się wczorajszy dzień zakończyć sukcesem, także